Sieki, sieki!
Dobra, to dawaj machamy i robimy siema siema.
Siema, siema.
Siema siema, z tej strony Szymon i Dawid. Witamy Was w piątym odcinku z serii Ćlamki Szamki. W dniu dzisiejszym razem z młodym człowiekiem będziemy przygotowywać pizzuchę.
Sieki.
Do przygotowania naszej pizzy będziemy potrzebowali mąkę, salami, serki. My dzisiaj będziemy posiłkować się również kabanosami. Z serów użyjemy mozzarelli w kulce, serek pleśniowy, mozzarella w wiórach oraz niezastąpiona gouda. Co będziemy jeszcze kłaść na pizzę?
Mokę.
Mąkę będziemy używać do pizzy, tak?
Tak.
Super. Kabanoski położymy na pizzę.
Tak.
Salami.
Tak.
Sosik pomidorowy zrobimy.
Tak.
Z miodem.
Tak.
Tak więc dzisiaj wjeżdżamy w sosik pomidorowy z miodem. Oczywiście użyjemy delikatnych ilości suszonych ziół. Chwileczka. Serwis. Siteczko, proszę. Produkcję pizzy jak zwykle zaczynamy od zrobienia zaczynu drożdżowego. Do tego celu użyjemy drożdży.
Oczy.
Drożdży, tak? Ile użyjemy drożdży? trzydzieści gram?
Tak.
trzydzieści gram. Użyjemy do tego również sto mililitrów mleka, gdyż dzisiaj nasza pizza będzie zrobiona na mleku, nie na wodzie. Yy, I do zaczynu potrze- potrzebujemy również delikatną ilość soli i cukru. Tak więc słowo się rzekło, zaczynamy od zaczynu drożdżowego. Przygotowaliśmy sobie szklaną miseczkę.
Trzy.
Bierzemy miseczkę na wagę, synu.
Tak.
Tarujemy, trzeba nacisnąć przycisk. Super. Proszę bardzo, teraz drożdże dla Ciebie. Ile wsypiemy drożdży, synek?
Dwa.
Dużo. trzydzieści gram starczy. No i rzucamy do miseczki. Superancko. trzydzieści gram drożdży za pierwszym podejściem. Yy, drożdże mamy odważone. Maluszku, co teraz będziemy robić? Mleczka wlejemy.
Tak.
To szybciutko bierzemy kartonik w łapki. Tata weźmie wałek. O, super, tak jest. Starczy może już, co? Czy jeszcze trochę? Jeszcze trochę. Tak więc mleka dajemy jeszcze trochę. Tak, super. Odstawiamy na wagę i teraz sypiemy mąkę, tak?
Tak.
Proszę bardzo.
Do zrobienia naszego zaczynu użyliśmy dwieście mililitrów mleka. Teraz dosypujemy dwie łyżeczki mąki. Tutaj, proszę, proszę bardzo, siteczko. Będziesz sypał mąkę przez siteczko. No i super. Sypaj mąkę przez siteczko. No, wyrzucamy, wyrzucamy mocno. I teraz przesiewamy. Potrząchaj siteczkiem. O, i super. Szymek właśnie wsypał dwie łyżki mąki do naszego zaczynu. Na tym już poprzestajemy. A, puszczaj ten oręż. Odkładamy mąkę na chwilę, tak? Szukamy sobie rózgi, proszę bardzo. I delikatnie mieszamy. Ciach. Mieszamy? Tata miesza czy Szymon miesza?
Nie, mama.
Mama miesza? Mama miesza. Tak więc zamieniam się w mamę i mieszam. Nasz zaczyn odstawiamy sobie na dziesięć minut i poczekamy, żeby drożdże zaczęły pracować. Zanim przejdziemy do dalszego etapu produkcji naszej pizzuchy, delikatnie sobie tutaj ogarniemy. Poczekaj chwilę, dobra. Posprzątamy szybciutko. Chodź, trochę mąki sprzątniemy. Dawaj, tacie na łapkę tutaj sprzątamy. Ciach, ciach.
To tak, to tak.
Mały.
Tak.
Co teraz będziemy robić?
Masia.
Teraz masło. To akurat serek, nie masło, ale tak jak Szymon mówi, yy, nasz zaczyn właśnie pracuje sobie. Tak więc my, korzystając z tego, że mamy te dziesięć minutek, zetrzemy sobie sery.
Sieleka. Tata!
Słucham, synu!
O.
O, co będziemy robić? Trzemy sery?
Tak.
Co potrzebne jest nam, żeby zetrzeć serek?
Tobie.
Tarka.
Tak.
Pach. I? No i serek. Tu jest tarka. Trzemy. Ho, ho, ho. Z całej siły trzesz.
To nie.
Tata nie. Samodzielni. Pomóc trochę. Mm-mm.
Nie.
Nie. Dasz radę? O, bateria się kończy. Wymieniasz?
Mam teraz Szymon.
Teraz Szymon. Proszę.
Czasu.
To. To jeszcze trzeba zetrzeć, wiesz? Pomożesz tacie trochę, czy nie?
Teraz pleśnióweczka. Pleśnióweczkę teraz trzemy. Otworzy Szymon z folii. Super, to tata tutaj się zajmie gołdą już do końca. Bierzemy z blaciku. Myk. Pomóc troszeczkę?
Nie.
Nie, to dawaj, tata od razu wyrzuci. Poproszę. Jak widzicie, Szymon trze pleśniówkę. Ja korzystając z tej chwilki wolnego, wymieszam mozzarellę we wiórkach ze startą gołdą.
To, to makaron?
To nie makaron, maluszku, to ser. Czy tata może pomóc Szymonowi trochę zetrzeć? Mogę Szymonowi pomóc? O, subcio.
No?
Pokaż teraz kawałek tacie, tata trochę szybko zetrze. Myk, myk, myk.
Skończył się komputer.
Skończył się komputer? O kurczaczku, i co teraz będzie z tym komputerem?
Nie mogę gotować.
Nie możesz pracować bez komputera?
Tak.
Ty nowe pokolenie kucharzy chyba jesteś, tak?
Ciem.
Też chcesz? Poczekaj, to nie. To ten nożyk zostawiamy. A tata już daje Szymonowi nożyk. Proszę bardzo. Taki troszeczkę bezpieczniejszy, dobra?
Tak.
Super. I proszę bardzo, można teraz pokroić serek. Pamiętajcie również, żeby przy każdej pracy, którą wykonujecie w kuchni, angażować waszego bąbla. Tak? Kroimy jeszcze serek, bo jeszcze trochę serka nam do skrojenia pokroju zostało. To Szymon kroi sobie ten, dobra? A tata tutaj skończy pierwszy. Ciach, ciach. Okej, pomóc ci trochę?
Nie.
Nie, dasz sobie radę sam. Dobra.
Zielo dużo, dużo.
Dużo bałaganu na kuchni, ciąg dalsza. Nasze sery są już gotowe, zaczyn drożdżowy totalnie dojrzał. Bierzemy się za ważenie ciacha. Misa szklana, waga, pomąkowa oczywiście. Proszę bardzo, co teraz robimy? Miseczkę tutaj wstawiamy na wagę.
Tak.
To proszę bardzo, wstawiamy miseczkę na wagę. Bierz miseczkę i wstawiaj tutaj na wagę, czy nie? O, super, silny chłopak, tak jest, trenuj miski. Ok, teraz trzeba nacisnąć tara. Miseczkę oczywiście tarujemy sobie z wagi. Proszę bardzo. Oj, sekundeczkę. Problemy techniczne. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Miseczka. Tarujemy. I teraz sypiemy mąkę. Do naszego przepisu potrzebujemy pięćset gram mąki.
Do zrobienia zaczynu użyliśmy dwieście mililitrów mleka. Do całego przepisu potrzebujemy trzysta mililitrów, tak więc do masy, którą mamy już tutaj przygotowaną, wagę tarujemy sobie po raz kolejny. Mieszasz?
Tak.
Misiu pysiu, to super, czekaj tata, poczekasz na chwilkę, tata doleje mleczka i będziesz mógł dalej mieszać. Okej. Lejemy stóweczkę mleczka. O tak, elegancko. Teraz, proszę bardzo, tata dorzuca drożdże. Czy Szymon będzie dalej mieszał? Proszę, lejemy drożdże. Subcio, wyczyścisz rączką miseczkę? Tak jak kucharz duży? Zobacz, tak paluchami trzeba wybrać wszystko z miseczki. Super, super, super. Żeby wspomóc nasze ciasto w dalszym wzroście, dodamy jeszcze dosłownie dwie szczypty cukru. Oho, trzy szczypty cukru. Trzy szczypty cukru. Sięgniemy po sól i również odważamy. Ho, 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 będziemy sprzątać. To chodź, na rączkę ta Szymonowi odważę. Tak jest. Szczypta soli. Sypiemy do ciacha. Okej, Jaszko. I co? I mieszamy. Mieszamy drożdże. Oho, ho, ho, ho. O, nawet pies. Już w drożdżach. No dawaj, mieszamy łapką. Pamiętajcie, że gotowanie to głównie zabawa i bałagan. <laughs> Dobra, chodź, tata przejmie trochę stery, wymieszamy ciacho i będziemy gnieść. Tak więc wszystkie składniki na nasze ciasto są już w misce. Teraz bierzemy się do tego, co najważniejsze, tak? Wyrabiamy ciacho. Mocno gnieciemy. Może tata zacznie, co? Zobacz. O, super. No i o glebę. I jeszcze raz o glebę. I dawaj go o glebę. Ciach, tak jest. I gnieciemy, gnieciemy. W międzyczasie przypomniało nam się, tak Szymon? O co prosimy? O dzwoneczek, dzyń i o subika.
Dzień, dzień.
A więc zabieramy się za dalsze gniecenie. Dobra, dziesięć minut ugniatania minęło. Z racji tego, że mały człowiek na chwileczkę ewakuował się z planu zdjęciowego, ja dokończę wygniatanie. Moi kochani, ciacho wygniecione. Teraz pozostało posmarować je tylko delikatną ilością oliwki. I posiłkujemy się miseczką, w której wcześniej zagniataliśmy bazę. Instalujemy.
Sięgamy po oliwkę. Delikatnie posmarujemy. Ciach. Przykrywamy ściereczką i nasze ciacho potrzebuje teraz dwadzieścia minut, żeby urosnąć. Sos pomidorowy. Yy, bardzo szybko, bardzo prosto. Puszka pelati. Ląduje w garneczku. Do tego na szybciutko dwie łyżeczki koncentratu pomidorowego. Dodasz koncentracik, mały człowieku? Proszę bardzo. Jedna łyżeczka i do środka, do garneczka. Super. Użyjemy gotowej bazy ziół prowansalskich. Ok, starczy. Następnie miodziku do środka. Tata może pomoże, bo miodzik troszkę się skrystalizował, co? O. Szczypta soli do środka. I tak przygotowany sosik ląduje na kuchence.
O nie! Tutaj nalało się.
Nasz sosik już pięknie bulgocze. My w tym czasie udajemy się z młodym delikatnie odpocząć. Potrzebujemy tak naprawdę dwudziestu minut, żeby sos zredukował się do fajnej konsystencji. Yy, ciasto również rośnie, tak więc my uciekamy, za dwadzieścia minut widzimy się ponownie. Piona?
Siona.
Piona! <laughs> Piąteczka. Yeah! Wyjmujemy nasze ciasto z miseczki. Przygotowujemy sobie dwie blaszki, na których będziemy wypiekać nasze blaty. Proszę bardzo. Zrobimy kuleczki z ciacha. Jedna dla Szymona kuleczka. Robimy kuleczkę teraz, tak? Tutaj robimy trzy kuleczki i zagniataj. Czasem nie wszystko idzie po naszej myśli, aczkolwiek musimy sobie z tym poradzić. Więc jedziemy dalej. Kulamy. To Szymon robi jedną dużą pizzę, a tata robi małe pizze, tak? Kuleczki wielkości mniej więcej takiej, żebyśmy pomieścili to w dłoni. Podsypujemy sobie troszkę mączką.
Mam mogę.
Masz mąkę? Też chcesz troszkę mączki? Proszę bardzo, masz mączkę i ty. I kulamy sobie i formujemy nasze placuszki. Subcio. Z pomocą, jak zwykle, może przybyć nam wałek kuchenny. Czy Szymon chce powałkować troszeczkę ciacho? W czasie, kiedy młody będzie leciał z dalszymi plackami,
To tak.
ja lecę i przygotowuję sobie blachy. Wcześniej wyciąłem sobie dwa kawałeczki pergaminu, które układam na blaszce. Nasze wyformowane już spody odłożymy na pięć do dziesięciu minut na pergamin. Damy mu jeszcze przez dziesięć minut spokojnie podrosnąć. Dopiero później będziemy smarować sosem i sypać ser.
Nie chcę rokować.
Nie chcesz wałkować ciacha?
Tak.
To co, lejemy sosikiem?
Tak.
Na pizzuszkę.
Nasze przygotowane wcześniej placki smarujemy sosem pomidorowym, ale dosłownie tak naprawdę po łyżeczce na placek. Proszę bardzo, teraz Szymon chce sobie polać węża tutaj. Bardzo ostrożnie, bo jest gorące. Bierzemy i subcio, lejemy po całym wężu, tak? Jeszcze jedną. I tutaj też trochę, tak? Na ogon i na głowę. Proszę, to tutaj jeszcze możesz dać wężowi łyżeczkę. Ok, dodawaj szybko łyżeczkę, tata obskoczy drugą blaszkę. Nadeszła pora, żeby na naszych plackach wylądowała w końcu ozdoba każdej pizzy, czyli ser. Sypiemy na wężyka serek. Tak? Proszę bardzo. Tutaj i super, trzeba rozprowadzić po całym wężyku, tak? Cieniutko, cieniutko. O, ho, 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 ho. I tutaj tacie już też nałożyłeś serek, tak? I jeszcze garstkę tutaj. Ho, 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 super panie kochany. A tak więc zbieramy nadmiar sera, zafundowany nam przez naszą pociechę. Zabieramy. A! Co to ma być? Jakaś demolka serowa. Oddawaj ser tacie. A! To pod... O! Dobra, to uciekamy z całą lachą. Proszę bardzo. Tutaj poczekaj powolutku. Tutaj garstkę, super. Garstkę tutaj. <laughs> I może garstkę jeszcze tutaj. Zamknięte oczy. Szymon udaje niewidomego. Dobra, tata już kończy. Szybciutko. I teraz na ser, który mamy już położony, możemy sobie dodać dodatki tak naprawdę we, wedle własnego uznania. My tutaj akurat zarzucimy jeszcze serek pleśniowy. Proszę, serek pleśniowy. Ale już nie, nie na, nie na niewidomego. Sypiemy tutaj ładnie. Super, tata pomoże trochę. Ciach, ciach, nie, nie. Otwieramy oczy. Nie ma pracy na kuchni na ślepo. Okay. Teraz mozzarella. No to uciekaj na balkon, tata skończy sam, tak?
A chodzi.
Dobra, tak więc jak widzicie, młody człowiek chce się już ewakuować. Proszę bardzo. Tylko proszę uważać, dobrze? Dobrze.
Przebierać.
Tak więc cytując klasyka, nadeszła wiekopomna chwila. Nasza pizza jest już gotowa. Placki wyrosły, serek jest, sosik jest. Startujemy do piekarnika. Piekarnik rozgrzany do dwustu pięćdziesięciu stopni. Jazda!
Nie mogę.
Pamiętajcie o tym, że nasza pizza potrzebuje piętnastu minut w piekarniku, bez żadnych dodatków typu salami, pepperoni, pieczarki czy inne warzywka. Z racji tego, że temperatura panująca w piekarniku to dwieście pięćdziesiąt stopni i nie chcielibyśmy, żeby wszystko nam się popaliło. Tak więc czekamy te piętnaście minut, aż serek ładnie się rozpuści, ciasto upiecze i dopiero po tym czasie dodajemy składniki.
piętnaście minut za nami. Przyszedł czas, żeby wyjąć naszą pizzuszkę z piekarnika i ułożyć na niej dodatki, o których wcześniej wspominaliśmy. Tak więc dla małego człowieka kabanosek, dla dużego człowieka pepperoni. I po tym zabiegu potrzebujemy, myślę, że kolejnych pięciu, siedmiu minut i to wszystko. Tak więc to jest właśnie ten czas, to jest właśnie ta chwila. Nasza pizza jest już gotowa. Czekamy na pizzę, mały.
Tak.
Pizzuszka wyjeżdża. Ciach.
A już
Ciach, tak więc. Szybko na pół. Sprawdzamy, czy nie wyszedł zakalec.
Tata jest wolny?
Jak widzicie, idealnie upieczony placek.
Tata jest wolny?
Kroimy małe kawałeczki. Potrzebujemy kilku chwil, żeby nasz placuszek delikatnie wystygł. Jak, Szymon, będziesz jadł pizzuchę z tatą?
Si.
No, si jest pizza.
Nie.
Chcesz pizzuszkę już, tak?
Tak.
To co, może jeszcze pożegnamy się szybciutko? Poczekamy, aż wystygnie i lecimy, tak?
Papa.
Pa, pa, pa! Tak więc nadeszła pora, żeby już się z wami pożegnać. Na sam koniec prosimy o subik, dzwoneczek, yy, polajkowanie naszego oficjalnego fanpage'u na Facebooku oraz, no nie będziemy ukrywać, jakiś komentarzyk z miłym gestem również się przyda. Robimy pionę? Aha, czyli robimy następną pizzę. No to piona!
Siona.